Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Filipoj Filipojowski. I witam was w czymś, czego dawno nie było. W przygodach z Minecraft. Moi drodzy, ile to czasu minęło, Boże! Ile to rzeczy się wydarzyło przez ten czas. No, dzisiaj zrobiłem se kanapki z szynką i masłem. Tyle się ale za długo by opowiadać, naprawdę. Moi drodzy, czy ja tęskniłem? To jest dobre pytanie, nie? Bo tak myślałem, nie? I tak, no nie wiem, czy tęskniłem, bo nie myślałem o tym. I jak się nie myśli, no to się wtedy nie myśli o czymś i tak się nie wie w sumie, tak różnie i podróżnie jest. A tak jak się jednak pomyśli, to wtedy jak się pomyśli, to wtedy jak się pomyśli, to się pomyśli tak i się ta tęsknota tak włącza, nie? Ja ostatnio tak miałem, tak sobie siedzę z Tymbark jabłko wiśnia w ręku i tak myślę, ja, ale było kiedyś. I tak pomyślałem, ale se nagram. I tak zainstalowałem i włączyłem od razu, nie? I jestem. Moi drodzy, ale naprawdę, bo to można o tym gadać godzinami, dniami nawet, Boże. Tutaj wersja, proszę bardzo, 1.152, tak? To już 152 to jest, tak? To już weszło na wyższy poziom to wszystko. Jeszcze zmodyfikowane, ale proszę państwa, nie dajcie się nabrać, to wszystko to jest fikcja. Bo to nie jest zmodyfikowane GMO, tylko to jest Optifine, wiecie, że ja se mogę, se mogę sobie dopasować wszystko tak fajnie, nie wiecie. A tu pokazuję, że zmodyfikowane. Proszę państwa, tu nie ma żadne modyfikacje, to wszystko polskie, dobre jest. Wszystko naturalne. A może kiedyś, ale to kiedyś, naprawdę. Teraz weźmy już lepiej, tak wiecie, klasycznie sobie podejdźmy do tematu, nie? Moi drodzy, jeszcze, bo ja zawsze tutaj na jakiś serwerek sobie wbiłem, fajnie było, no tutaj na jakieś takie, o, zawsze było świetnie, nie? I teraz, i teraz tak pomyślałem, że kurde, ja nie mam kumpli już. Nikt nie chciałby nagrać tego ze mną przecież. Ja już naprawdę to... I tak sobie pomyślałem, że dobra, to ja może zrobię sobie nowy świat, ale urozmaicę go trochę. Drodzy Państwo, to będzie tryb hardcore. Tak, hardcore to będzie. Ale, bo wy wiecie, że ja lubię sobie na przykład czasami tak spaść z górki, tak profilaktycznie, albo tak utopić się, tak fajnie, nie? Więc, no coś czuję, że ta seria może się bardzo szybko skończyć. Ale kogo to obchodzi? No, to teraz najgorszy etap gry w Minecraft, czyli wymyślanie świata. Coś na szybko. Coś. Dobra, wiem.
Kurczę, już nie umiem pisać, jak jest. Tak, Zahir Kebab. Dlaczego Zahir Kebab się zapytacie? Na pewno tak się zapytacie. Ja już was przejrzałem, przeszyłem was jak strzała. Proszę państwa, jak ja widzę, że świat nazywa się Zahir Kebab, to ja nawet nie myślę, czy mi się chce, czy nie chce. Ja po prostu tam wchodzę. Naprawdę. I też chciałem jeszcze was tak przeprosić, tak, bo może być bardzo słyszalna klawiatura, a to wszystko z jednego prostego powodu, że jest pod mikrofonem od razu. Tak z... O, weźmę linijkę, tak z 8 centymetrów. No to wiecie, no troszkę może się to odbije, ale ja wiem, że wy to ogarniecie, wy mnie ścierpicie najgorszego, aby zobaczyć mnie w moim najlepszym wydaniu. Dobra, proszę państwa, XD. Zaczynamy, tu nawet nie wchodzę, bo ja tak naprawdę nie wiem, co to znaczy, nie? W ogóle struktura jakieś. Zaczynamy, nie ma co owijać w bawełnę, jak to się mówi na dzielni, tak. Proszę państwa, ale będzie, ale. Tylko jak ja zobaczę przecież jakiegoś krepera, to ja chyba... Jasny gwint. Patrzcie to! Świerki, brzozy i dęby. Proszę państwa, co tu? Ej, a tu jakby tak się... No proszę. Co to jest za świat w ogóle? W ogóle jeszcze owce obok, nie będę musiał. Jeszcze jaskinie. Ty, a tak do góry jakby wejść, tak gdzieś, o tu. Jakby tak wejść. Jeszcze tam łąki. Ja się założę, że tam gdzieś... Jezu, jak świeci. Ja się założę, że tam gdzieś wioska jest, nie? Ale to zaraz, naprawdę, to zaraz. Tu jeszcze więcej. Nie, dobra. Rąbiemy, kopiemy, przekopiemy drewno, nie? W ogóle, ale już jestem podexcited, jak to się mówi tam na zachodzie, czy gdzieś tam, nie wiem. No, proszę państwa, ale naprawdę się już tak poczułem, tak aż mi taka nostalgia weszła, nie? Ja chyba kiedyś, ty, ale dobry mam pomysł. Kiedyś nagram taki film z wersji jakiejś z Alfy. O, ale wtedy będzie nostalgicznie. Wtedy każdy powie, ale ty jesteś fajny, bo każdy na świecie grał w Minecrafta, kiedy ten miał jeszcze 2 miesiące i pół. To przecież każdy by się chyba popłakał ze szczęścia, jak ja bym tak zrobił. Ej, a robić siekierę, czy w sumie nie? Dobra tej, ja mam pomysł. Od razu zdobędę ten kamień, co? I sobie zrobię kamienne wszystko. Ja to jednak jestem wspaniałomyślny, nie? Jeszcze węgiel, proszę. No jak ta gra to mnie rozpieszcza mnie. Rozpieszcza mnie ta gra.
Epoka kamienia, no zobacz, jak już dobrze mi idzie. Nie no, to nie ma lipy, nie? Tutaj, wiecie, pełną parą, ile fabryka dała. Ja tutaj jestem profesjonalistą, a nie jakimś amatorem. Jaka amatorszczyzna? My tutaj jutro bijemy smoka, mówię. Jutro bijemy smoka. Nie no, ale naprawdę. I tak ostatnio też sobie oglądałem te wszystkie stare filmiki. Jak ja się popłakałem prawie przy tym wszystkim. Ale wiecie, co mnie boli najbardziej? Wiecie, co mnie najbardziej z tego wszystkiego kole w dupcie? Nie to, że Izrael bezprawnie okupuje tereny Palestyny, a to, że nie dowiedzieliśmy się, co się stało z Tutenchamanem. Tak wyparowało to wszystko. Tak ja nie wiem, co się wydarzyło wtedy. Tak z dnia na dzień się skończyło wszystko. Już byliśmy na tak dobrym tropie. Już tam wieża lodowa była zgładzona. Już tam taką zapalarę dostałem, pamiętam, fajną. Kulę ognia taką. Się mogłem w maga bawić. I się skończyło. Ja do teraz nie wiem, co tam się wydarzyło, naprawdę. Ale tak chciałbym, tak bym chciał wrócić do tego. Ale chyba już nie odnajdę tamtych czasów. Znaczy czasów, tamtych budowli wszystkich. Nie no, to było naprawdę, było monumentalne. Wszystko to było piękne. Naprawdę, ja się popłakałem wczoraj. Ja wam też polecam szczerze, nie? Sobie wejście tam w tajemnica Tutenchamana, nie? Tajemnica Tutenchamana. Nieważne, jak to życie się potoczy. Czy mnie jutro potrąci samochód, czy nie. Ja wam przysięgam, wszem i wobec, że ja się dowiem, co Tutenchamon zrobił. Ja się dowiem, co z nim, bo to nie jest normalne. Tak, to ja się założę, że to jego sprawka, że tak o, zrezygnowałem sobie z tego śledztwa. No ja nie wierzę, że to się wydarzyło. O, chwila. <laughs> To owce terrorystki są, to się wali. Tak jest. A ich było więcej przecież. Nie, no przecież to jest początek mojej gry, a już mnie atakują. Proszę państwa, czy widzicie to, co ja? To las najpiękniejszego drzewa. No weź się odczep, co? Ty, bandyto. No już łowca potworów. Pewnie. Walimy. Ale będzie łoże. Takie łoże sobie zrobimy, takie królewskie wręcz. Ale, tak sobie pomyślałem, bo tak Tutenchamon, to tak w sumie to też nie był taki zły ziomek, nie? Bo tak chcieliśmy odkryć tę tajemnicę jego, nie? Ale to nie był taki...
Ja tu muszę wrócić za chwilę. Ale to nie był aż taki zły ziom. Ja tak pomyślałem, że za mój cel, o ile przeżyję na tym sejwie, to będzie wybudowanie mu pomnika. Ja bym mu postawił pomnik, tak wiecie, z szacunku. Z szacunku, bo tyle dał nam frajdy, zabawy. Mimo że jeszcze nam pewnie da, bo ja mu nie odpuszczę, ja mu nie odpuszczę, choćby się tu spuszczę, to ja mu nie odpuszczę, nie? Nie ma opcji. Ja się dowiem, co się z nim stało. Osły są w tej grze, zapomniałem w ogóle. O krowy. Krowy się też przydadzą, bo tak myślmy przyszłościowo. <clears throat> Widać, że moje umiejętności waleczne nie wzrosły. Nie wzrosły poprawą. A czy co ja powiedziałem? Nieważne. Myślmy przyszłościowo, tak? Krowy dają skóry. O, ale w ogóle się nie chwaliłem, zobaczcie. Ej, a osiedlmy się na bagnie może. Ale to będzie tematyczne. No. Myślmy przyszłościowo. Krowy dają skóry. A co jest ze skóry? Co jest ze skóry? Tu nic nie ma. Co jest ze skóry? A ty co? Ze skóry są książki. A co jest z książek? Stół do zaklęć. No tak. To jak... A ja pamiętałem kiedyś, ile trzeba. Chyba 48 czy coś takiego tych skór trzeba, żeby zrobić wszystkie książki na stół. I wtedy jak sobie walniemy kilof, taki kilof, pickaxe, taki mining machinę, to przecież nie ma lipy wtedy. Naprawdę wam mówię. Ale tych krów to, z tego co ja pamiętam, to krów zawsze było mało, ale to też ja pamiętam te czasy, jak się grało na Minecrafcie.pl, to tam nigdy nie było krów, nie? Tam tak trzeba było walczyć o każdą skórę. Tam nikt, że tak powiem, tanio skóry nie sprzedał. <laughs> Nikt tanio skóry nie sprzedał i trzeba było walczyć o każdy skrawek skóry, jaki się napatoczył. Jasny gwint, tu Facebooki jakieś, nie, no nie wierzę. Tak właśnie się Filipoj Filipojowski przygotowywuje do nagrań. Tak to się właśnie kończy. Ale nie dajcie się zwieść, tak? To wszystko jest dalej profesjonalne, nie patrząc na te mniejsze usterki. Ej, bo tak w sumie tutaj chodzę i nie wiem, co się dzieje, nie? Bo tak chciałem... O, wiedziałem, że jeszcze jakieś znajdę tutaj. Ja muszę się tam jeszcze wrócić, bo ja nie zapomniałem o tej jaskini. Ja nie zapominam. Ja nie zapominam o takich rzeczach, proszę państwa. No, ale w ogóle... O. Tak. Jestem w ogóle ciekawy, czy ten Tutenchaman to w końcu był Był tym zbrodniarzem czy nie był? Bo z tego, co ja tam oglądałem, to my tam... O, jasny gwint. W ogóle będzie trzeba przepalić to jedzenie szybko. My tam, z tego co pamiętam, był taki wątek, że on chyba wysadził bank. Nie, to nie był on chyba nawet. To bandyci, którzy tam grasowali. Nieważne już, gadam od rzeczy, Boże. Fi, weź się ogarnij. Jezus, no weź, daj się zabić, co? Dzięki. No ale w ogóle to... Jestem ciekaw, jak się rozwinie ten save tutaj. Bo ja tak, gdybym miał wam powiedzieć tak szczerze, to według mnie on się skończy już jutro, bo ja nie wierzę w to, że ja nie wpadnę do lawy czy coś. Ja mogę wam chyba zagwarantować to nawet, że ja jeszcze może nawet dzisiaj. Chociaż nie, no bo ten odcinek już trochę, trochę trwa przez moje gadanie. Ale jak ja wbiję sobie na kolejny odcineczek do kopalni, na chillku, to przecież ja od razu wpadnę do lawy. No ja mogę się założyć. Stawiam workbencha na to, że ja wpadnę do lawy. Postaram się jednak nie. Postaram się, będę rozważnym. Rozważnym graczem będę. Będę rozważał każdy swój krok na 12 godzin naprzód. Co wy na to? Nie no, to byłoby nudne przecież. Trzeba na spontanie wlatywać we wszystko. Dobra, gdzie była ta jaskinia? Bo ja już się zgubiłem. Naprawdę. To chyba tam. Boże. Ja nie wiedziałem, że ta mapa jest taka duża. Może tam? Nie, no już przecież te krowy. Ja nie mogę patrzeć na te krowy. Ja już jestem pacyfistą. Ja nie zabijam krów już. Już im daję Nie, no bo się noc robi przecież. To nie było tu, to nie było... To tu, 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 tu. Na pewno tu, bo tu ścinałem drzewo. To są pozostałości po moim barbarzyństwie. Więc wchodzimy tu. Ale tam przecież też będzie tyle potworów, że chyba kupę zrobię. Dobra, raz się żyje. Co tam? Jezus Maria, to wygląda naprawdę jak jakiś mordor. Ale już mamy żelazo. Patrzcie, to trzeba patrzeć na pozytywy. Trzeba patrzeć na pozytywy. Ej, to ja może się tu wkopię gdzieś w dziurę, co? I przeczekam noc. No, to też nie jest taki zły pomysł. Sobie ogarnę całe żelazo, cały ekwipunek sobie zrobię, załatwię wszystko. Z pitu się rozliczę. No, to nie taka zła opcja. Dobra, to ja się tu wkopię. O, tu. I tu okienko. Taki luksus będę miał. Jo. Dobrze. Dobra. I teraz tutaj taki styl kurde, postawiłem workbench. To chyba... To jak wygram, to go odbiorę sobie. Już jest noc, co? Dobra, to szybko. Taki, wiecie, styl modernistyczny. Drzwi wbudowane, znaczy drzwi. Te, jak to się w ogóle nazywa? Meble, o. Meble wbudowane w ścianę. To tak często jest w tych domach nowych. Boże, jak tu ciemno. Jak w dupci. To ja mam na to trik. Trik jest taki, że stawiam świeczkę.
O, i o, i już nic mi nie podskoczy. No. Więc tak, no taka, kurde, no te Facebooki. Taka klitka, wiecie, taka kawalerka fajna. No, ja tutaj już wkładam sobie żelazo i proszę państwa, mam nadzieję naprawdę, że nie zapomnę o... Jestem głupi, zaraz to wezmę. Ja mam naprawdę nadzieję, że nie zapomnę o tym, że ja to w ogóle nagrywałem i pojawi się drugi odcinek serii przygód z Minecraft. A na teraz żegnam się z wami i mam nadzieję, że do zobaczenia. Pa, pa!